Proszę bardzo.
Mam takie pytanie do Pana. Jaki wynik Konfederacji przewiduje Pan w nadchodzących wyborach?
To mówiłem, że jest 30% do podziału między trzy komitety wyborcze, więc może uzyskać 10% albo nawet więcej, albo mniej.
Na tle innych komitetów.
To zależy od tego, jak się będzie zachowywała podczas wyborów, bo bardzo ładne te tezy Konfederacja przedstawiła. No ale to są tezy hasłowe i dobrze by było, gdyby to zostało rozwinięte. Coś trzeba powiedzieć wyborcom, żeby ich zachęcić, przekonać do siebie. No coś im trzeba powiedzieć. Nie tylko to, że my jesteśmy fajni, prawda?
Czy taka taktyka przekona też nie wiadomo.
I proszę?
Czy taka taktyka też nie wiadomo, czy przekona kogoś?
Proszę pana, wszystkich się nie przekona. Wszystkich się nie przekona, ale niektórych i to o tych niektórych warto zawalczyć. No i tyle. Wszystkich się nie przekona. To nam nie ma co nawet sobie stawiać takiego zadania, bo to, wie pan, no ja dlatego tak, ja muszę się przyznać, że ja tam specjalnie ultrasem demokracji nie jestem. I uważam, że znacznie lepszą taką formą ustrojową to byłby taki system autorytarny, czy monarchia nawet. Dlaczego? Żeby jakąkolwiek zmianę przeforsować przy procedurach demokratycznych, to trzeba przekonać kilka milionów ludzi. Połowa to w ogóle nie wie, o co chodzi. To jest po prostu głupiego robota, groch o ścianę. No a to nawet tych, co wiedzą, to zrozumieją, to musi trwać. A inni wcale nie chcą czekać, aż wszyscy tu się przekonają. Tymczasem takiego no, rozsądnego króla to w ciągu pół godziny można przekonać, jak go mu się wytłumaczy, na czym polega korzystne rozwiązanie. Tym bardziej, że jemu, jak właśnie w monarchiach to jest dobre, jemu zależy na tym, żeby jego państwo no było jakieś, bo to jak państwo jest w dobrej kondycji, to i jego prestiż jest i tak dalej. No i wreszcie swojemu synowi, następcy tronu, nie może przekazać samych długów i katastrofy, ruiny, tylko tam jakieś, no każdy jakoś o to dba. Tymczasem nieszczęście, zwłaszcza że kryzys parlamentaryzmu jest, no jak jest osoba legitymująca się dokumentami prawodawcą, no to trudno, żeby było inaczej. Kryzys parlamentaryzmu jest, w związku z tym ci prawodawcy od wyborów do wyborów, a potem niech będzie potop. I proszę zwrócić uwagę, nawet na tle tej wybicia tej trzaskowianki w Warszawie. Przecież pierwszą rzeczą, jaką się wszyscy zajęli, to kto za to odpowiada. Nie jak powstrzymać to gówno, tylko ustalić, kto za to odpowiada. To jest najważniejsze.
No to widzimy, jak to funkcjonuje. To całe szczęście, że wojny nie ma, bo to byśmy się nie doczekali. Bo <laughs> zginęlibyśmy i nie wiedzielibyśmy, kto za co odpowiada. <laughs> Nie doczekalibyśmy się tego. Naprawdę coś z tym trzeba zrobić. No i był taki filozof i ekonomista, to jest rzadkie połączenie, bo przeważnie filozofowie to tam o sobie opowiadają takie różne dyrdymały. No i, a to był Fryderyk von Hayek taki, on też był zmartwiony tym, że parlamentaryzm w coraz większym kryzysie się pogrąża. No i zaproponował takie oto rozwiązanie tego, żeby temu kryzysowi trochę zapobiec albo nawet go wstrzymać, żeby przeprowadzić reformę parlamentaryzmu. Nie odejść od demokracji, już na tę świętość się nie odważył targnąć, ani na powszechne głosowanie, nie. Tylko żeby dwuizbowe takie parlamenty. Pierwsza izba, izba rządowa, byłaby wybierana tak jak dotychczas, tam nawet osoba legitymująca się mogłaby być i zajmowałaby się tymi wszystkimi sprawami, które się dzisiaj zajmuje, tą całą pornografią, ale jedna sprawa zostałaby jej odjęta, tej izbie rządowej. Nie mogłaby ustanawiać praw. Tego nie. Bo od ustanawiania praw to Fryderyk von Hayek uważa, że powinna być Izba Praw, gdzie też byłoby głosowanie powszechne, a jakże, ale po pierwsze cenzus wieku by został podniesiony do 45 lat. Wcześniej by nie można było ani kandydować, ani głosować. I ani głosować, tak. I kandydować i głosować do tej Izby Praw można by tylko raz w życiu. Tylko raz w życiu. Bo jeżeli człowiek robi wielokrotnie coś tam, to nie przywiązuje tego wagi. Jak może tylko raz w życiu coś zrobić, no to raczej <laughs> jest szansa, że się zastanowi nad tym, co on właściwie robi. Kadencja tej Izby Praw byłaby długa, 15 lat. 15 lat, co 5 lat by się odnawiała 1/3 składu tej izby, powiada von Hayek. No i raz w życiu tylko można by było głosować. Wyobraźmy sobie, jegomość ma 45 lat, już może kandydować do Izby Praw. No i został wybrany. Kończy tę swoją kadencję, jedyną, już nie może być na następną, jak ma 60 lat.
Więc jest szansa, to gwarancji nie ma, ale jest szansa, że on będzie te prawa ustanawiał w perspektywie dłuższej niż taka czteroletnia kadencja, która teraz jest. Że on już nie dla siebie te prawa będzie ustanawiał, tylko dla następnych pokoleń. Być może nigdzie to nie zostało zastosowane, ale być może, że to w dobrym kierunku idzie. Jak już nie można zrezygnować z demokracji, jak już taki jest rozkaz, że musi być, no to trudno, ale przynajmniej on to nazwał demarchią, bo to rzeczywiście takie połączenie demokracji, elementów demokracji, elementów monarchii. To ciekawe połączenie. Obawiam się, że u nas nikt by się na to nie zgodził, ale to sytuacje bywają takie, że czasami państwo się pogrąża w dramacie. No i wtedy już nie ma czasu na dyskusję, na jakieś tam tego, tylko pojawia się ktoś taki, jakiś człowiek, nie wiadomo skąd, i powiada, na moją komendę. I wszyscy zaczynają go słuchać. No tak się monarchie rodzą. Także no, bardzo dobrym przykładem są Chiny. Tam był taki jegomość, którego dzisiaj może już niewielu ludzi pamięta, Deng Xiaoping. On pod koniec życia nie miał żadnej funkcji państwowej, ani nawet partyjnej. Był najzupełniej prywatnym człowiekiem. Ale kiedy umarł, agencje prasowe zaczęły depeszować z Pekinu, że rozpoczęła się walka o władzę po Deng Xiaopingu. Jaką władzę? Przecież on nie miał żadnej władzy. No nie miał żadnej władzy, bo konstytucja chińska nie przewidywała takiego stanowiska, jakie on faktycznie zajmował, bo on był cesarzem chińskim. A Chiny są formalnie republiką, więc żadnego cesarza tam być nie może, no ale nie może, jak trzeba, to był, prawda? Jak to wyglądało? Otóż on był bardzo chory już tak w ostatnich latach życia, nie wstawał z łóżka, a nawet z trudem mówił. No i ta kamaryla dworska, żeby tak tu nie ryzykować za bardzo, to wydelegowała takiego Chińczyka, prostego kamerdynera jakiegoś, który się nachylał nad tym Deng Xiaopingiem. On mu coś tam szeptał do ucha, a ten w obecności tych wszystkich dygnitarzy to głośno powtarzał, co mu tamten szepnął.
No i następnie z szybkością światła te zarządzenia, te decyzje docierały do najdalszych krańców chińskiego państwa. No tak rządził Deng Xiaoping. No i patrzcie Państwo, co zrobił, bo to już obecna postać Chin to jest jego zasługa. Także cesarz, no przy pozorach republiki tamtego, ale cesarz, no, rozpędził tych studentów na placu Tiananmen. Ja myślałem, że to straszliwa zbrodnia jest, ale ciekawe, że Deng Xiaopingowi nikt nie miał tego za złe w Chinach. Większość przynajmniej nie miała tego za złe. Wyjaśnił mi to taki mój znajomy Guy Sorman, francuski dziennikarz, który tam był wtedy. I on, ja nie znam Chin, więc zrozumienie tego było dla mnie, dopóki nie wysłuchałem tego, to niemożliwe. A on mi powiedział tak, że Chińczycy uznali tych studentów za mandarynów, którzy się zbuntowali przeciwko cesarzowi. No i uważali, że taki bunt cesarz powinien mandarynów do porządku przyprowadzić. No i ich przyprowadził. Także to trochę inaczej oni na to patrzą niż my. Ale no, pokazuje się, że to przyniosło błogosławione skutki dla Chin. Chiny wysforowały się na pierwszą gospodarkę świata. Jak byłem w Vancouver 2 lata temu, to odwiedziłem kampus tam uniwersytecki. Jeszcze był rok akademicki. No i przekonałem się, nie bez zaskoczenia, że większość studentów to są Azjaci. No nie wiem, ale to widać było, że Azjaci. No i okazało się, że tam są dwa rodzaje domów studenckich. Jedne takie o normalnym standardzie, a drugie luksusowe. I w tych luksusowych to już tylko Chińczycy byli. Białego człowieka tam nie było, nie stać go było na coś takiego. Więc chińscy kulisi, którymi jeszcze 100 lat wcześniej wszyscy pogardzali, proszę, teraz luksusowe akademiki zajmują w Vancouver. I w innych miastach też, także to... I to wszystko zasługa tego jednego człowieka. Także jeden człowiek może bardzo dużo zrobić, jak wie co. To tak jak w tej anegdotce o mechaniku, pewnie Państwo znacie. Przychodzi właściciel samochodu, samochód mu się zepsuł, przychodzi do mechanika, mówi, tu zepsuł mi się. No ten zajrzał tam pod maskę, wziął młotek, stuknął, mówi już. I 100 złotych. Ten mówi, jak, co, jakie 100 złotych, panie, młotek pan wziął, stuknął i 100 złotych. Proszę tu rachunek szczegółowy ze specyfikacją. Ten mówi, dobrze. No i napisał mu, stuknąłem młotkiem, 1 złotych. Wiedziałem gdzie, 99. No to właśnie to. Proszę bardzo.
Proszę. Tak?
Ma pan jakiś scenariusz na to, jak możemy wyglądać po wyborach, jak Polska może wyglądać po wyborach w październiku? Bo w zasadzie czy będzie rządził PiS, czy PO, czy z kimś tam się zgadają, to chodzi mi o tą ustawę 447. My się od tego raczej nie wywiniemy.
Pod tym względem nic się nie zmieni.
No właśnie, czyli czego możemy się spodziewać?
Pod tym względem nic się nie zmieni.
Ma pan jakąś, nie wiem, wizję tego, w jakim kraju się obudzimy?
Proszę pani, no mam nadzieję, ale to niewielką, biorąc pod uwagę sondaże dzisiejsze. Mam nadzieję, że ta ustawa antyroszczeniowa może przejdzie w tej krótszej wersji, bo pan poseł Rzymkowski już swojej nie będzie promował, bo już ją tam odstąpił od niej, ale przynajmniej tam nie dlatego, że moja, tylko dlatego, że ona by nam dawała trochę czasu. Ona by nam dawała trochę czasu. W ciągu tego czasu, czyli w tak zwanym międzyczasie, można by było przedsięwziąć jakieś kroki, żeby siekiera od pnia została odsunięta. Bo to jesteśmy w tej fazie już. 30-letni plan obrabowania Polski wchodzi w fazę realizacyjną, więc a jest już za pięć dwunasta. No w październiku Pompeo przedstawi kongresowi raport. Co kongres zrobi, to ja nie wiem, ale po tym liście 88 senatorów to już trzeba porzucić wszelkie złudzenia. Jeżeli będzie bezczynność z polskiej strony, to trzeba będzie porzucić wszelkie złudzenia. Także zyskanie na czasie już jest jakąś wartością. A jak będzie, no nie wiem. Nie wiem. Obawiam się, że zgodnie z prawem Murphy'ego, jak coś może pójść źle, to na pewno pójdzie. <laughs>
Obecność urzędników wcale nie zapewnia ani dobrego prowadzenia firmy, ani też skutecznej ochrony interesów samego rządu, bo gdyby tak było, nie doszłoby do tych sytuacji, które dzisiaj sprawiają, że kopalnie nagle są na skraju bankructwa, bo dobry właściciel tak ze swoimi firmami nie postępuje. Polski rząd jako pierwszy na świecie, tego nikt nie zrobił przed nami, 19 lutego, czyli za chwilę będzie któraś z rocznic, przyjął pierwszą na świecie uchwałę o prywatyzacji sektora rządowego, prywatyzacji sektora państwowego. Niestety uchwała nie została wprowadzona w życie ze względu na napaść Niemiec na Polskę w tym roku. Rekomendacja polskiego wywiadu była taka, żeby za pieniądze, które są marnowane na Centralny Okręg Przemysłowy, którego wartość Jeżeli chodzi o produkcję czołgów, miała być osiągnięta dopiero w 1950 roku, żeby tam wytapiano jakiekolwiek uzbrojenie dla wojska, żeby natychmiast przeznaczyć na zakup uzbrojenia na Zachodzie, bo polski wywiad celował wybuch II wojny światowej i niewiele się pomylił na wiosnę 1940 roku. Wracając do punktu wyjścia dotyczącego, czy rząd powinien posiadać przedsiębiorstwa, nie powinien posiadać przedsiębiorstw, bo nie taka jest rola rządu, natomiast bezwzględnie powinien móc w każdej chwili wyegzekwować prawa własnego kraju na swoim terytorium, gdyby zachodziła taka potrzeba. Te 30 kilka dodatkowych świadczeń, które uzyskuje górnik poza wynagrodzeniem, to są zobowiązania, które rządy nałożyły na kopalnie ze względów politycznych i to doprowadza do tego, że wydobycie w Polsce węgla w pewnym momencie przestaje być opłacalne. Nie dlatego, że mamy gorszą technologię, mniej wykwalifikowanych ludzi, bo bez wątpienia polskie kopalnie inwestują w technologię, ale jeżeli polska kopalnia sprowadza najnowocześniejszy kombajn do wydobycia węgla i polski urząd należący do rządu przez rok nie daje zgody na możliwość uruchomienia tego kombajnu w kopalni, to to jest pytanie o instytucje rządowe, jak one funkcjonują. Jest rządowy właściciel, rządowy urząd, a mimo to inwestycja idąca naprawdę w grube miliony stoi bezużyteczna przez rok. Polski system podatkowy według Banku Światowego jest w drugiej dwusetce systemów podatkowych pod względem przyjazności dla gospodarki i w ogóle przyjazności jako takiej też dla zwykłego obywatela. W Polsce mamy tak absurdalny system, że rząd sam sobie płaci podatek od zasiłków, które wypłaca najuboższym. Czyli już najubożsi, którzy dostają zasiłki od rządu, płacą podatki. Centrum Adama Smitha opracowało całościowy projekt ustawy zmiany systemu podatkowego w Polsce, gdzie nie przewidujemy funkcjonowania jakichkolwiek podatków dochodowych. Z tego względu, że to są podatki głupie, najzwyczajniej rzecz biorąc, i skrajnie uznaniowe. Dzisiaj podatek dochodowy jest właśnie elementem kontroli policyjnej obywateli i trzeba też wiedzieć, że oficjalne, przynajmniej ustawowe uprawnienia wywiadu skarbowego są większe niż Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego.